Dzisiaj trochę takich styczniowych rocznic. Maksimum źródła, minimum komentarza, wnioski niech sobie każdy wyciągnie sam. Styczeń, pierwsza ofensywa styczniowa, dziś tak możemy zatytułować mój felieton. W nocy z trzeciego na czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku armia sowiecka pod Sarnami przekroczyła starą, tak zwaną ryskę, ryską granicę polsko-sowiecką. W związku z powyższym, no, czyli wkroczyła na teren formalnie istniejącej Polski. W związku z powyższym piątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rząd polski podjął deklarację, w której stwierdził między innymi polską suwerenność, pełną suwerenność państwa polskiego nad tymi terytoriami, istnienie, potwierdził istnienie rządu i państwa, rządu uznawanego na arenie międzynarodowej. piątego stycznia premier Mikołajczyk w przemówieniu użył takiego słynnego później zwrotu o aliancie naszych aliantów. Dlaczego? Bo od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Polska nie miała już stosunków dyplomatycznych z Sowietami. Sowieci zrobili to specjalnie oczywiście, ale to na inną opowieść. Yy, dalej. jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Sowieci odpowiadają na tą notę. I co ciekawe, piszą prawdę. Mianowicie yy, yy, odpowiadają, piszą, że rząd radziecki nie uważa granic z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie, za nie, nie, niezmienne, za, można powiedzieć, istniejące. Wiedzieli, co piszą, ponieważ od jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, co najmniej od Teheranu, alianci zgodzili się z nowymi koncepcjami granicznymi sowiecko-polskimi, tylko jakoś tak nie powiedziano o tym Polakom. Yy, Jeszcze mogę zacytować. Polska odrodzić się musi z tej noty sowieckiej, nie przez okupację ziem ukraińskich i białoruskich, ale drogą powrotu do polskich historycznych terenów zabranych w drodze Polsce przez Niemcy. Czyli jakby zmiana granic, czyli odbierzemy wam to, co wasze, a damy wam z łaskawości to, co nie nasze. dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Bór-Komorowski ogłasza rozkaz numer sto dwadzieścia sześć, w którym ogłasza wsparcie Armii Czerwonej w walce z Niemcami w miarę naszych sił i interesów państwowych. To jest bardzo ciekawe. Po tym wszystkim jest ten rozkaz, czyli początek akcji Burza. Akcja miała być yy, niezależna od władz sowieckich, ale współpraca z Sowietami miała się odbywać na szczeblu taktycznym. Polacy niby mieli się sami wy, wy, wyzwalać. I koniec teraz będzie najlepszy. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego komendant N S Z, pułkownik Kurcyusz, wydaje rozkaz, w którym stwierdza, że N S Z ma traktować Sowietów jak armię wrogą. No kto z tej, z tej grupy miał rację? Jak zwykle narodowcy.